W niedzielę 7 lutego odbędzie się finał największej zawodowej ligi futbolu amerykańskiego na świecie, czyli NFL. Finał słynie pod nazwą Super Bowl. Naprzeciw siebie stanie drużyna Kansas City Chiefs oraz Tampa Bay Buccaneers. Super Bowl to jednak coś więcej niż tylko sport, ale też legendarne reklamy. Zysk z tych reklam w zeszłym roku wyniósł niemal 450 milionów dolarów. Dlatego dziś zapraszam Was do obejrzenia odcinka ciekawostkowego o Super Bowl. Standardowo zachęcam Was do zostawienia lajka, komentarza oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. A tymczasem zapraszam do oglądania. 15 stycznia 1967 roku odbył się pierwszy Super Bowl, który był dla Amerykanów tak ważny jak zeszłoroczny śnieg. Na stadion można było wejść za 12 dolarów, a i tak można było znaleźć tam puste miejsca. Obecnie ceny zaczynają się od, uwaga, 1000 dolarów, a i tak praktycznie są niedostępne, bo NFL organizuje na nie loterię. Coś jak u nas podczas Euro 2012, tylko prawdopodobieństwo wylosowania takiego biletu jest tak duże jak to, że jutro przybije żółwika ze Statuą Wolności. Jeśli jednak ktoś ma trochę zaskórniaków, a Super Bowl to jego największe marzenie, to za 2000 dolarów może odkupić od kogoś bilet, by oglądać mecz z niemal dachu stadionu. Piszcie w komentarzach, ile może kosztować miejsce w loży VIP. Okej, wróćmy na ziemię, czyli po prostu włączmy telewizor i oglądajmy w niedzielny wieczór finał sportu narodowego Amerykanów. Co roku robi tak ponad 120 milionów obywatelów USA. Dla porównania, mecz Polska-Niemcy na Euro 2016 obejrzało prawie 15 milionów Polaków, a finał zeszłorocznej Ligi Mistrzów niecałe 400 milionów, ale z ponad 200 krajów, a podana liczba widzów Super Bowl tyczy się tylko USA. Amerykanie najbardziej lubią oglądać Super Bowl w grupach, dlatego zapraszają się nawzajem na piwo i przekąski, a najpopularniejszą potrawą są skrzydełka z kurczaka. National Chicken Council szacuje, że tego dnia Amerykanie zjadają 1 250 milionów skrzydełek. Podczas oglądania i picia hektolitrów piwa pojawiają się różne zakłady. Nie tylko kto wygra, ale także który zawodnik wykona taniec lub kto wystąpi w danej reklamie. No i właśnie reklamy podczas Super Bowl to temat na oddzielny odcinek, bo te warte są miliony dolarów, dlatego twórcy dwoją się i troją, by przedstawić swój projekt jak najlepiej. Niektóre zyskują status legendy, tak jak ten pocałunek z 2013 roku.
Mimo że Super Bowl odbywa się zawsze w niedzielę, to Amerykanie zaczynają się przygotowywać i myśleć o nim już tydzień przed, bo wtedy pojawiają się informacje, jacy artyści wystąpią, jakie są ceny biletów lub jakie firmy będą na reklamach podczas transmisji. Zawsze przed meczem przelatują myśliwce, śpiewana jest patriotyczna pieśń America the Beautiful oraz hymn USA. W przerwie meczu odbywają się 12-minutowe koncerty, gdzie występują tylko największe zespoły, takie jak U2 czy The Rolling Stones. W 2016 roku wystąpił Coldplay, Beyoncé oraz Bruno Mars. Od zawsze artyści robią te koncerty za darmo, bo to po prostu dla nich niesamowita promocja. Pomyślcie jednak, jak to jest robione, bo w kilka minut zbudowana jest scena, światła, nagłośnienie i tym podobne. Przez wiele lat sportem narodowym w USA był baseball, jednak został on trwale wyparty przez futbol amerykański. Roczne dochody z reklam i gadżetów związane z tym sportem to ponad 10 miliardów dolarów. Głównym powodem, dla którego ten sport stał się tak popularny, to regulacje narzucone przez NFL, przez co nie ma takiej sytuacji jak w europejskich klubach futbolowych, gdzie jak w lidze hiszpańskiej dominują tylko Real i Barcelona, a reszta stawki kompletnie się nie liczy z racji dużo mniejszego budżetu. Tutaj każdy klub ma ograniczoną liczbę wynagrodzeń, a nawet część wpływów z biletów wpada do wspólnej kasy. Istnieje też tak zwany draft, gdzie wybierani są najlepsi zawodnicy z lig uniwersyteckich. Wyboru jako pierwsi dokonują zespoły z dołu tabeli, przez co mogą wybrać kogo tylko chcą. Futbol amerykański to nie tylko sport, to cała kultura oraz kibice. Rzadko zdarzają się wyzwiska typu Arka Gdynia kurwa świnia, bo dominują przyjazne przyśpiewki jak We Are The Champions. Przed meczami organizowane są imprezy zwane Tailgate Party, gdzie można wypić piwko i zjeść hot doga lub zagrać w Polish Horseshoes, który nie ma nic wspólnego ani z Polską, ani z końmi, to po prostu taka nazwa. Zastanawiam się, czy jest coś takiego w Polsce jak Super Bowl, gdzie ludzie wokół mówią tylko o tym i nic innego nie jest ważne. Przychodzą mi na myśl tylko Mistrzostwa Świata lub Mistrzostwa Europy z udziałem Polaków, bo wtedy miasta zamierają, by tylko siąść przed telewizorem i oglądać reprezentantów naszego kraju. Może macie jakieś inne skojarzenia? Ogólnie lubicie futbol amerykański? Ja póki co zostanę przy oglądaniu piłki nożnej, ale kto wie, może kiedyś również pokocham futbol amerykański. Oczywiście w tym roku na stadionie będzie znacznie mniej kibiców. Tegoroczne Super Bowl odbędzie się 7 lutego na stadionie Raymonda Jamesa w Tampa na Florydzie. Na trybunach zasiądzie 22 tysiące fanów, w tym 7500 specjalnie zaproszonych przedstawicieli służb medycznych. Średnia biletów, którzy przedstawiciele służb medycznych dostaną za darmo, to 2400 dolarów, czyli NFL rozda bilety za około 18 milionów dolarów. Tym gestem chcemy uhonorować pracowników służby zdrowia i podziękować za ich niezwykłą służbę podczas pandemii.
a także promować akcję szczepień, powiedział komisarz NFL Roger Goodell. Z ciekawostek jeszcze a propos Super Bowl tegorocznego można powiedzieć, że wystąpi na nim jako gwiazda główna Miley Cyrus. No cóż, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Standardowo czekam na Wasze komentarze, lajki oraz subskrypcje. Zachęcam również do wpadnięcia na moje social media, które podaję w opisie. No i co? Napiszcie, czy będziecie oglądać Super Bowl, czy w ogóle oglądacie futbol amerykański i czy chcielibyście kiedyś pójść na przykład na mecz. No, piszcie generalnie, co tylko zechcecie. Trzymajcie się. Cześć.